Czołem, jesteśmy w firmie IMPEX, ja nazywam się Piotr, a to jest SCANIA. SCANIA z 2014 roku z przebiegiem 249 tysięcy kilometrów, trzyosiowe podwozie z zabudową firmy FAUN, wrzutem Zoellera, o których sobie to za chwileczkę powiemy troszeczkę więcej. Przejdziemy do tyłu, zaczniemy od tego, co jest najważniejsze, czyli właśnie zabudowa z wrzutem. Zapraszam. Jesteśmy przy wrzucie Delta 2301, bardzo popularna, szczególnie w Polsce, wśród użytkowników. To jest taki typowy wrzut pracujący w automacie, wrzut, który ma dzielone dwa, tutaj lewą i prawą stronę dzielone ków 1100. Za chwileczkę zobaczycie, jak to wszystko działa. Odbijacze, otwieracze do półokrągłych klap. Także bardzo uniwersalny, przez to, tak jak powiedziałem, bardzo, bardzo popularny. Oprócz tego mamy stopnie dla dwóch operatorów. To, co jest ciekawe, ten wrzut jest wyposażony w taką funkcję transportową, która nam ułatwia ruszanie później, cofanie. Nie musimy się martwić o to, że gdzieś tam zaczepimy krzesełkiem o krawężnik, tylko wciskając właśnie ten przycisk, obydwa wrzuty się podnoszą nam do góry. Teraz pokażemy wam, jak to wszystko działa. Zaczynamy. Tryb pojedynczy, automat, zakładamy pojemnik, który się sam rozładuje. Akurat w tym wypadku raz wytrzepie, opuści. Dokładnie to samo jest z prawej strony, czyli też po założeniu pojemnika on się sam rozładuje. Następnie mamy tryb podwójny. Przełączamy sobie tu, łączymy sworzniem dwa wrzuty. Pojemnik 1100 na ramionach podnosimy do góry, rozładunek. W tym trybie działamy tylko i wyłącznie ręcznie. W przypadku ramion nie mamy trybu automatycznego. Pojemnik 1100, ale zakładany na grzebień w trybie półautomatycznym. Zakładamy, on się sam podnosi. Rozładunek już następuje ręcznie do góry i na dół. Widzimy teraz otwarty środek zabudowy, skrzynię ładunkową. Zwróćcie uwagę na prowadnicę i ślizgi. Prowadnicę płyty wypychającej i ślizgi. To wszystko jest naprawdę, nawet nie jest wykrzywione, nie jest popękane, nie ma tutaj większych śladów zużycia. Podłoga, co jest bardzo istotne w zabudowie tego typu w faunach, nie jest w ogóle pofalowana. Tutaj czasami dochodzi do zapadnięcia się tej podłogi. Ona jest naprawdę w bardzo fajnym stanie. Płyta wypychająca z uszczelkami jeszcze nawet tutaj w zasadzie nie wymaga nic nakładów.
Podobnie jest, jeśli chodzi o wnętrze odwłoka. Tutaj zwróćmy uwagę, jak wygląda krawędź noża. Nie jest powyginana w żaden sposób, nie jest poodginana, bo często tutaj dochodzi do odgięcia albo wgięcia tej płyty prowadzącej. Ściany odwłoka razem z prowadnicami, te prowadnice są naprawdę jeszcze grube, widać, że tam były dokładane niedawno świeże prowadnice, więc z tym problemu nie ma. No i sama podłoga odwłoka, która też nie ma żadnych pofałdowań, uszkodzeń. Jesteśmy już w kabinie. Chcieliśmy teraz Wam pokazać, jak wygląda od środka. Tak jak wspomniałem, 249 tysięcy kilometrów. Deska rozdzielcza nie ma jakichś tutaj problemów, nie jest połamana. Tapicerka też jest w bardzo przyzwoitym stanie. Samochód jest trzymiejscowy, czyli bardzo dobra specyfikacja. Jeśli chodzi o samą deskę rozdzielczą, co mamy klimatyzację, mamy tempomat, mamy hamulec dodatkowy górski, skrzynia biegów, automatyczna Scania, wszystkim chyba znana, sterowanie od zabudowy, drugi panel sterujący od załączania. W zasadzie tyle. Dosyć przyjemna, kompaktowa kabina, lubiana przez kierowców. Mieliście okazję zapoznać się z kolejnym z naszych samochodów. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej szczegółów, będą one zarówno w filmiku, jak i znajdują się na naszej stronie. Jeśli chcecie się dowiedzieć czegoś więcej o pozostałych naszych samochodach, zapraszamy do odwiedzenia naszej strony internetowej, naszych mediów społecznościowych. Możecie skontaktować się z naszymi handlowcami. Na dzisiaj to tyle. Bardzo dziękujemy. Do zobaczenia. Hej.